Przez ostatnią godzinę jechaliśmy totalnym pustkowiem, rodem z tych, gdzie w horrorach ludziom się psują auta i zostają skazani na siebie. Aż teraz wjechaliśmy na Route sześćdziesiąt sześć, słynna Route sześćdziesiąt sześć. Znajdujemy się w miejscu, gdzie dawniej był motel przy Route sześćdziesiąt sześć. E, droga Route sześćdziesiąt sześć została otwarta w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku i była to pierwsza droga łącząca wschód z zachodem Stanów Zjednoczonych, dokładnie Chicago z Los Angeles. Wcześniej tą trasę można było pokonać właściwie tylko końmi lub koleją. E, a o tym, że taka droga jest potrzebna, Amerykanie dowiedzieli się właściwie dość brutalnie w czasie pierwszej wojny światowej, gdy trzeba było szybko przetransportować sprzęt ciężki z zachodu na wschód i było to problematyczne, bo po prostu grzązł w błocie w nieutwardzonych drogach. Nigdy to też nie była jakaś wielka autostrada, tak naprawdę była to po prostu droga o charakterze bardziej lokalnym albo połączeniem dróg lokalnym, gdzie nie rozwijało się wielkich prędkości. Największy rozkwit miała w latach trzydziestych w czasach wielkiego kryzysu, kiedy ludzie z nieuprawnych pól z Oklahomy i wielu innych stanów środkowych przemieszczali się na, do wymarzonej Kalifornii właśnie Route sześćdziesiąt sześć. Jest to przedstawione choćby w książce Grona Gniewu. Route sześćdziesiąt sześć d-, dała kopa wielu małym miejscowościom. Powstało mnóstwo moteli na jej trasie, mnóstwo stacji benzynowych, mnóstwo restauracji. Dzięki Route sześćdziesiąt sześć kwitł właśnie tego typu biznes. To też, gdy w latach pięćdziesiątych pojawił się pomysł stworzenia nowej, alternatywnej drogi, szybszej, wybuchły protesty. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym Route sześćdziesiąt sześć skreślono z listy autostrad, stwierdzając, że nie spełnia ona wymogów autostrady w obecnych czasach. Obecnie dwadzieścia procent trasy jest w ogóle nieprzejezdna, no i generalnie już niewiele ludzi ją jeździ, bo po prostu są alternatywne, szybsze, lepsze autostrady. A tu mamy właśnie pozostałości po jednym z moteli w miejscowości Amboy. Stacja benzynowa wciąż działa, można się napić kawy, ale tutaj te wszystkie domki, już wszystko jest opuszczone, tam jest szkoła opuszczona.
Ach. Jeszcze zimne, a mamy już o godzinie dziewiątej około trzydziestu stopni na dworze. Tereny pustynne. I tak właśnie wyglądała Route sześćdziesiąt sześć. Pustkowia, droga normalna i co jakiś czas jakieś stacje benzynowe, motele czy wioski. Teraz spora część opuszczona. Często jak są tu roboty drogowe, to zamykają drogę, zwłaszcza w takich no, parkach narodowych lub zadupiach. I musi przyjechać po was pilot <laughs> i on was eskortuje po tej ala zamkniętej drodze. I z drugiej strony czekają, dojeżdża pilot i bierze ich drugą. Sytuacja wygląda tak. Ostatni dzień usuwamy, miała być tam Valley of Fire, czyli Dolina Ognia. Dość podobna do pierwszego dnia, czyli Red Rock Canyon, czyli takie rdzawe skały, więc usuwamy ten dzień, cały plan nam się przesuwa o jeden dzień i tyle. I w związku z tym, ponieważ Joshua Tree była wczoraj, to dziś mamy więcej czasu, dlatego patrzę sobie na trasie, czy jest coś ciekawego ewentualnie, żeby blisko zjechać. I dziś mamy po prostu więcej czasu. I takim nieplanowanym miejscem jest to, czyli Kelso, taka wydma Kelso, tu widoczna. Jest to na pustyni Mojave. Pustynia Mojave to jest cały tutaj obszar Las Vegas, Dolina Śmierci i południe od Las Vegas, a my jesteśmy w takim ścisłym rezerwacie tej, tego Mojave. Totalne zadupia. Większość U S A tak wygląda. Cisza. A tak wygląda M O P, właściwie rest area na amerykańskiej ziemi. Jest ostrzeżenie, żeby uważać na węże. No i zazwyczaj są po prostu kible. Miejsce dla psów i jakieś ławki. Ostatni nasz przystanek w Kalifornii. Za, nad rzeką Colorado, za rzeką Colorado mamy już Arizonę, do której dziś wjeżdżamy. Mamy jakieś trzydzieści trzy trzydzieści cztery stopnie. E, robimy przerwę jedzeniową. Takie gofry z masłem kupiliśmy już kiedyś. I tu jabłko z karmelem, ale troszkę się rozpuściło. No zobaczymy, co to z tego będzie.
Surowe jabłko jest w środku.
No ja. O co ty myślałaś?
Ja coś takiego, wiesz.
Woda kryształ. Spontaniczna tutaj kąpiel w rzece Colorado, krystalicznie czystej. Nie mam ręcznika wprawdzie, ale to nie szkodzi, bo przy takiej temperaturze to starczą dwie minuty na słońcu i jesteśmy już ok. Jesteśmy już praktycznie w Oatman, kolejne miasto z dawnych lat, miasto z gorączki złota. I tu na pustynnym rejonie przy tych miastach żyją osły na wolności. Jak widać, jest ich tu mała wataha przed nami. I takiego mamy tu gościa. Czeka na jedzenie, bo go ludzie tu dokarmiają. Dość ciekawe doświadczenie. Takie dzikie osły, które sobie chodzą gdzie chcą. Raczej niegroźne.
No, otwórz sobie okienko.
Tak, jesteśmy w Oatman, wymarłe miasto w Arizonie, poszukiwaczy złota, gorączka złota w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Dwoj, kilku poszukiwaczy, nie wiem czy dwóch, czy więcej, znalazło tu kruszec złoto o wartości dziesięciu milionów ówczesnych dolarów. E, no i zaczęli tu się zjeżdżać górnicy, również szukający złota. Miasto głównie górnicze. E, łącznie przez czas wydobycia wydobyto tutaj około czterdzieści milionów złoto o wartości czterdziestu milionów ówczesnych dolarów. Na dzisiejsze to by było jakieś dwa przecinek sześć miliarda dolarów. No i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym miasto zostało całkiem opustoszałe. Oczywiście nie stało się to z dnia na dzień, już, już od lat pięćdziesiątych powoli wymierało. Teraz ma mały renesans, głównie turystyczny z racji zainteresowania Route sześćdziesiąt sześć, bo tu również idzie Route sześćdziesiąt sześć. No, turyści tu odwiedzają, jest chyba nawet jakaś restauracja czy sklepik tam dalej, gdzie zaraz pojedziemy. No i przede wszystkim osły tutaj biegają wolno, więc można je dość łatwo spotkać. Temperatura dobiła stu stopni Fahrenheita, co daje jakieś trzydzieści osiem stopni Celsjusza. A Oatman to typowe miasto z czasów gorączki złota. Szybki rozkwit, szybki upadek.
Cóż mogę rzec? Najlepsza atrakcja to jednak te osły. To no takie opuszczone po amerykańsku, czyli zwietrzyli hajs, otworzyli restaurację, jakiś kram z pamiątkami. To już nie moje klimaty. W samym mieście także można spotkać osły, nie tylko na drodze. Obiad dziś jemy w takiej knajpie mister Dzy. Knajpa w dawnym stylu. Wiele zdjęć Elvisa i innych wykonawców Route sześćdziesiąt sześć. Zamówiliśmy sobie po sherry coke. Ja wziąłem stek nowy, w stylu nowojorskim, a Kasia żeberka. Łącznie zapłacimy około pięćdziesiąt dolarów plus napiwek, czyli z sześćdziesiąt. Co dostaliśmy? Stek, krążki cebulowe, frytki i groszek, do tego sałatka i pół litra Coca-Cola Sherry. Kasi zestaw to żeberka z frytkami, również z groszkiem i również sałatka. Wziąłem medium i jest medium. Całkiem niezły, soczysty. A Kasia?
Dobra, odchodzą od kości.
Bardzo popularna knajpa, bo cały czas jest full ludzi, cały czas przychodzą nowe osoby i nie ma wolnego stolika. Za nasze dania z podatkiem daliśmy pięćdziesiąt cztery jedenaście bodajże dolara. No i zapłaciliśmy sześćdziesiąt, <clears throat> czyli niecałe sześć dolarów na piwku. To jak na nas i tak dużo. Dlatego nie jadamy tak często w lokalach, bo ja no niezbyt, niezbyt. Niezbyt lubię restauracje, niezbyt lubię tą kulturę dawania, stawiania napiwków. A tego, dlatego muszę jechać do Japonii, gdzie dawanie napiwków jest uznawane za zniewagę.
osiemnasta czterdzieści, dojechaliśmy do Williams, gdzie śpimy. Williams to jest taka brama do Wielkiego Kanionu, stąd jest jakieś sto kilometrów. Jak na amerykańskie warunki to jest koło godzinki jazdy. Dwie, dwa spostrzeżenia z Arizony. Wyższa, wyższa dozwolona prędkość, siedemdziesiąt pięć mil na godzinę na autostradzie. W Kalifornii nie więcej niż siedemdziesiąt, a często sześćdziesiąt pięć. I niższa cena za wachę. Tutaj poniżej pięciu dolarów za galon się już dostanie. W Kalifornii nierealne. W Kalifornii najtaniej tankowałem chyba pięć trzydzieści dziewięć za galon. Tu jest cztery zero dziewięć, różnica spora. I jeszcze jedno spostrzeżenie ogólnie z drogi, jakie mamy, to to, że pan wypożyczalni chciał nam dać jeszcze jakieś dodatkowe ubezpieczenie, jakby nam na przykład walnęła opona, że oni wtedy podjeżdżają i to wszystko załatwiają. Nie wziąłem. Natomiast bardzo często widzimy tu na poboczu ludzi, którzy zmieniają opony i jest bardzo dużo opon, roztrzaskanych opon na pasach awaryjnych gdzieś leżących na autostradach. Kolejny Motel sześć na naszej trasce. Zależało nam na mikrofali, bo mamy na śniadanie do odgrzania jeszcze jedną rzecz. sześćdziesiąt siedem dolarów z podatkami. Fajny dzień, fajna kąpiel w rzece Colorado. Może i dobrze wyszło, że ten ostatni dzień Dolina Ognia mm, nam odpadnie, bo dzięki temu właśnie dziś trafiliśmy nad rzekę Colorado, gdzie, no, gdzie było po prostu fajnie. Relaks, chill out i jutro ciśniemy dalej. Chciałem jeszcze zaznaczyć, że zostało nam jeszcze tylko dzisiaj i jutro. I w środę już jedziemy na lotnisko, a kupiliśmy w razie W trzydzieści takich małych piw. I zostało nam ich szesnaście. <laughs> Bo cały czas dokupowaliśmy jakieś małe, jakieś nowe. Je kupiliśmy tak w razie W, jakby nie było sklepu czy coś. A przez to jeszcze, że auta nie mieliśmy jedną noc, no to wyszło jak wyszło, ale damy radę, damy radę.